Kolejna spółka na rynku amerykańskim, Fox Corporation, to jest bodajże ta sieć y, telewizyjna. E, rośnie dwanaście procent, mniej więcej tak samo jak branża. Sygnał e, turnaround. E, widzimy, że jesteśmy blisko historycznych szczytów na giełdzie od niedawna. Kapitalizacja dwadzieścia cztery miliardy. Jak to wygląda, jak chodzi o transakcje insiderów? No, mamy trochę tych sprzedaży, ale też nie jakoś dużo. C F O sprzedał, jakiś chairman. Dobra, ale no przy takiej dużej firmie to akurat no, nie skreśla to dla mnie kandydata. A, o, muszę tu poprawić na pandzie, widzę jeszcze next earnings. Dobra. Jak, jak to wygląda? No, duży udział instytucjonalny, to jest znana duża sieć telewizyjna. To jest ciekawe, bo ma tylko trzynaście P E, a w stosunku do średniej sektora pięćdziesiąt. Growth dosyć słabo, nie ma silnego balance sheeta. A price to free cash flow bardzo niski, to jest ciekawe. Total equity dwanaście miliardów dolarów. dwanaście miliardów, czyli mniej więcej pięćdziesiąt procent book kapitalizacji. To jest też, to się to minimalnie różni total equity od book value, ale nie będziemy wchodzić w szczegóły, chodzi o to, co się wlicza, a co nie. Wypłaca regularną dywidendę, która jest no jeden procent, ale to jest bodajże, zaraz zobaczymy, T T M. No nie, to jest tylko jedna procent dywidenda, czyli bardzo mało. Trailing dividend, no tak, to jest, to jest za dwanaście miesięcy, to nie jest tak, że razy cztery. A z czego to jest dwadzieścia procent payoutu. Hmm. Dobra, jak chodzi o przychody, no to jest taki stalwart, jeśli nie slow grower, ale bardziej chyba stalwart. Chociaż popatrzmy sobie na pre-tax income. No to jest taka spółka, która potrafi mm, przynieść mm, duże zyski, e, chociaż to były czasy pandemii, więc to pewnie dlatego, ale generalnie zarabia tak w okolicach jeden przecinek siedem dwa miliarda dolarów. Co jest ciekawe, to widzimy tutaj znaczący wzrost dwudziestoprocentowy pre-tax income, przy czym a, przychody za ten rok spadły, ale zmniejszyli e, po prostu koszta, więc stąd się to pojawiło. Generalnie na obcięciu kosztów pojawił się taki zysk. Widzimy, że za ostatni kwartał e, dalej mamy dwudziestopięcioprocentowy e, rok do roku wzrost, czyli tam w porównaniu miesiąca do, do zeszłego roku. To jest ciekawe, no ale czy spółka jest w stanie utrzymać coś takiego, to nie wiem.
Ciekawe jest to, że ostatni miesiąc był najlepszy w ciągu ostatnich pięciu lat, jak chodzi również o przychody, więc to jest, trzeba by sprawdzić, gdzie, skąd, skąd się bierze ten, ten wzrost revenue. Ok, widzimy, że posiłkują się długiem długoterminowym. Pozycja gotówkowa, nieznaczny wzrost inventory, cokolwiek to jest dla stacji telewizyjnej, trochę wzrosło. Free cash flow, no właśnie, free cash flow, czyli ile firma realnie zarabia, to jest tak mocno w kratkę, chociaż przy takim czymś jak usługi telewizyjne, to tam mamy naprawdę dużo, znaczy dosyć skomplikowaną strukturę tych płatności odłożonych w czasie i tak dalej. Oczywiście widzimy, że ostatnie, ostatni miesiąc naprawdę przyniósł sporo gotówki. Za spółkę już płacono E C F pięć od dwa tysiące dwudziestego i tak, także to jest jakby taki standard, więc nie jest to okazja względem free cash flow. Tutaj przychody z działalności dosyć w kratkę. Bardzo mocno zmniejszają liczbę akcji w obiegu, to jest super. Pewnie stąd też się ta wycena tak fajnie zwiększa. Widzimy, że zobaczmy sobie, jak wygląda ten wykres. No, widzimy tutaj od dwa tysiące dwudziestego czwartego mamy spory rajd na cenie akcji. Rzucimy sobie jeszcze tylko okiem na ostatni kwartał, a tak przy okazji rzuc-, popatrzymy na price to earnings. Generalnie moim zdaniem czternaście za, za sieć telewizyjną to jest dosyć drogo, jeżeli porównujemy to chociażby do spółek technologicznych, które aktualnie mają wyceny w okolicach no, od piętnastu do dwudziestu pięciu. A więc tak samo przy okazji spółek z, z branży właśnie takiej telewizyjnej bardzo ciężko jest wycenić book value, dlatego że oni tam wrzucają takie rzeczy jak na przykład jakieś patenty, jakieś prawa telewizyjne i tam jest bardzo ciężko określić, ile tak naprawdę taka firma jest warta i co faktycznie posiada. Um, dobra, data raportu kwartalnego dwunastego maja, Fox Corporation. Dobra, z jak oni zarabiają kasę? No właśnie licencje treści informacyjne i sportowe, systemy telewizji kablowej, operatorzy satelitarni, firmy telekomunikacyjne, czyli jest Cable Network i Television. Dobra, dystrybuuje programy za pośrednictwem stacji. Nie wiadomo, jak rozłożone procentowo. Koszty wzrosły o czterdzieści pięć procent w ciągu trzech miesięcy w porównaniu z analogicznym okresem. No właśnie, to są takie ciężkie spółki do analizy z powodu takich właśnie wzrostów kosztów.
E, koszty operacyjne o dwadzieścia procent wzrosły. Hmm, jak to było? W ciągu dziewięciu miesięcy. Nabyła kontrolny pakiet udziałów. E, wejdzie do Joint Ventures, E S P N i Warner Brothers. Discovery w celu utworzenia platformy dystrybucji cyfrowej skupionej na sporcie o nazwie Venu Sport. No okej, czyli są tam jakieś nowe źródła przychodu, będą się pojawiać. Um, polityka dywidend i buybacków. Jest sobie dywidenda, zero przecinek trzy na akcję. Tutaj nie wiadomo nic na temat buyback shares, ale widać, że spółka skupuje akcje regularnie. A nie ma, no konkurencja generalnie jest duża, przy okazji też V O D. A ja propos w ogóle telewizji, no to aktualnie raczej idziemy w stronę video on demand, aniżeli telewizji. Ludzie raczej odchodzą od tego medium, tak samo jak odchodziliśmy z radia do telewizji. A komentarz. Przychody wzrosły o trzydzieści procent z powodu wyższych przychodów z opłat za abonament i reklam. No ale koszty też dosyć sporo wzrosły. No i mieli tego Super Bowla w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego, to jest pięćdziesiąt dziewięć bodajże. A, mm, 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 dobra. Jak wygląda dług? Senior Notes. A nie było żadnych zadłużeń w ramach umowy kredytowej. Jakie są ryzyka? No właśnie, zmiany w zachowaniu konsumentów, rozwodnienie. Spółka odkupiła akcje klasy A. No nie no, odkupiła akcje, czyli to jest buyback. Odpisy jednorazowe. Wyniki są mieszane, a przyszłość spółki zależy od wielu czynników. No dobra, to ja Was zostawiam na ten moment z tym i dzięki.